Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Chcieli upokorzyć nową pracownicę, rozsypując zawartość jej torebki, ale gdy znaleźli w środku generalski mundur, cały plan obrócił się przeciwko nim. Biuro na trzecim piętrze nowoczesnego kompleksu wyglądało z pozoru zwyczajnie, szare ściany, rząd biurek ustawionych jak w szkolnej klasie, monotonne dźwięki klawiatur. A jednak atmosfera w nim była gęsta od plotek i cichych intryg. Każdy wiedział, że nowi pracownicy muszą przejść test, dziwną tradycję, którą starsi traktowali niemal jak rytuał przejścia. Tego dnia na celowniku była Karolina, świeżo zatrudniona analityczka. Pojawiła się dopiero tydzień temu, w starannie wyprasowanej koszuli, z torbą przewieszoną przez ramię i nieśmiałym uśmiechem. Próbowała nawiązywać rozmowy, ale szybko poczuła chłód ze strony zespołu. Szczególnie od Moniki i Pawła, dwójki samozwańczych liderów biurowej hierarchii. Zobaczymy, co ona tam chowa, wyszeptała Monika, kiedy zauważyła, że Karolina zostawiła torbę obok swojego biurka i poszła do kuchni po kawę. Dawaj, otwórz, Paweł nie musiał długo czekać. W kilka sekund zgromadziło się kilku współpracowników, udających, że coś sprawdzają w komputerach. W rzeczywistości patrzyli na to, co Paweł i Monika właśnie robili, wysypywali zawartość torby Karoliny na blat biurka. Najpierw pojawiły się zwyczajne rzeczy: portfel, klucze, paczka gum do żucia, notatnik. Potem kosmetyczka, telefon, nawet zgnieciona reklamówka. Ludzie chichotali. Ale bieda, zero markowych rzeczy, rzuciła Monika z przekąsem. Może znajdziemy coś kompromitującego, dodał Paweł, rozrzucając przedmioty, jakby były śmieciami. Nagle jednak coś przyciągnęło ich wzrok. Na dnie torby leżał zwinięty materiał, ciemnozielony, ciężki, jakby nie pasował do reszty. Paweł wyciągnął go z triumfem, spodziewając się może starego swetra. Ale to nie był sweter. Rozwinął tkaninę i w tym samym momencie cisza spadła na cały pokój. To, co otrzymał w dłoniach, nie było zwykłym ubraniem. To był wojskowy uniform perfekcyjnie złożony, z naszywkami, dystynkcjami i medalami, które błysnęły pod światłem jarzeniówek. Na ramieniu widniały gwiazdki. Nie jedna, nie dwie. Cały komplet. To, to jest mundur generalski, wyszeptał ktoś z tyłu. Śmiechy ucichły. Zapanowała nienaturalna cisza, a na twarzach tych, którzy przed chwilą cieszyli się z upokorzenia nowej, pojawiło się zakłopotanie i strach. Monika odruchowo cofnęła rękę. To chyba jakiś żart, mruknęła, ale jej głos drżał. Paweł poczuł, że jego palce drętwieją, trzymając mundur. Tkanina paczniała charakterystycznym, ostrym detergentem wojskowym, a w kieszeni widniał laminowany identyfikator. Na nim Karolina Maj, generał brygady. W tej sekundzie do kuchni prowadzącą korytarzem wróciła Karolina, trzymając filiżankę kawy.
Spojrzała na scenę przed sobą, jej porozrzucane rzeczy, ludzi zamarłych w ciszy i Paweł trzymający jej mundur w dłoniach. Nie mrugnęła nawet okiem. Odstawiła kawę na biurko, powoli podeszła i odebrała uniform z jego rąk. Jej ruch był spokojny, niemal ceremonialny. Czy ktoś z państwa ma jeszcze jakieś pytania? Zapytała chłodnym, stanowczym tonem, którego nikt nie spodziewał się usłyszeć od cichej, nowej analityczki. Pokój wypełniło milczenie, tak gęste, że słychać było tylko szum klimatyzacji. Monika otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale zabrakło jej odwagi. Paweł spuścił wzrok, a reszta udawała, że nagle mają bardzo dużo pracy na ekranach swoich komputerów. Karolina złożyła mundur z powrotem, starannie, i wsunęła go do torby. Potem, jak gdyby nigdy nic, usiadła na swoim krześle i spokojnie upiła łyk kawy. Ale nikt już nie śmiał nawet spojrzeć jej w oczy. Kolejnego dnia atmosfera w biurze była zupełnie inna. Zamiast zwykłego biurowego gwaru, w powietrzu wisiało napięcie. Ludzie rozmawiali półgłosem, zerkały w stronę Karoliny, a potem szybko odwracali wzrok. Nikt już nie traktował jej jak nowej. Raczej jak kogoś, kogo obecność wymaga szczególnej ostrożności. Monika, która do tej pory rządziła towarzystwem, nie mogła tego znieść. Całą noc myślała o tym, co się wydarzyło. Ten mundur nie dawał jej spokoju. Generał? Tu, u nas, w Open Space. To brzmiało jak absurd. Przecież to tylko analityczka, ledwie po szkoleniu. W przerwie na lunch zebrała grupkę swoich ludzi, Pawła i dwie inne koleżanki, które zawsze podążały za jej zdaniem. Zasiedli przy stoliku w kantynie. Słuchajcie, to niemożliwe, zaczęła Monika, trzymając widelec, ale nie jedząc. Generał brygady nie pracuje jako analityk w jakiejś firmie. To musiał być kostium. Może wypożyczony, może kupiony w lumpeksie. To jakiś trik. Ale ten identyfikator, odezwała się jedna z koleżanek, cicho. Wyglądał prawdziwie. I te medale, podróbki. Ucięła Monika z nerwowym uśmiechem. Ludzie kupują takie rzeczy na Allegro. Po prostu chciała nas nastraszyć. Paweł milczał. Obraz munduru w jego dłoniach wciąż tkwił w jego głowie, waga materiału, faktura naszywek, precyzja haftu. To nie wyglądało na tanią replikę. Ale nie chciał się narażać Manys. W tym samym czasie Karolina siedziała sama przy innym stoliku, spokojnie jedząc zupę. Co jakiś czas unosiła wzrok, jakby wszystko słyszała, choć byli kilka metrów dalej. I wtedy Paweł zauważył coś jeszcze bardziej niepokojącego. Do kantyny wszedł mężczyzna w garniturze, wyraźnie nie z ich biura. Podszedł do Karoliny, zasalutował lekko i szepnął jej coś do ucha. Karolina skinęła głową, a on wyszedł tak szybko, jak się pojawił. Widzieliście to? Paweł nie wytrzymał.
On zasalutował jej. Reszta spojrzała po sobie. Nikt się nie odezwał. Po powrocie do biura napięcie tylko rosło. Nikt nie odważył się znów zaczepić Karoliny ani komentować jej rzeczy. Ale Monika nie dawała za wygraną. Postanowiła sprawdzić, co kryje się w aktach personalnych. Miała znajomą w H R, z którą mogła pogadać przy kawie. Powiedz mi coś o tej nowej, Karolinie Maj, zagaiła niby od niechcenia. H M, wiesz, że my nie możemy tak po prostu, zaczęła koleżanka z H R, ale po chwili, kuszona obietnicą wspólnego wyjścia na drinki, zdradziła, jej C V przyszło z dziwnego źródła. Nie z ogłoszenia. Z jakiegoś polecenia z samej góry. I to góry góry. Dyrektor kazał nam nie zadawać pytań. Manys zrobiło się zimno. Tymczasem Karolina siedziała przy biurku, skupiona na raporcie. Wyglądała jak najzwyklejsza pracownica, ale każdy jej ruch miał w sobie coś, co teraz zaczynało drażnić innych zbyt wielką pewność, jakby każde jej spojrzenie było oceną. W pewnym momencie przerwała pracę, podniosła głowę i powiedziała głośno, chciałabym, żebyśmy jutro wszyscy przyszli punktualnie o ósmej. Mam dla was krótkie ćwiczenie. Ćwiczenie? Spytał ktoś z końca biura. Tak. Współpraca zespołowa. Coś, co pomoże wam zrozumieć hierarchię i znaczenie dyscypliny. Słowo hierarchia wybrzmiało niepokojąco. Monika poczuła, jakby grunt usuwał jej się spod nóg. Miała coraz mniej pewności, czy Karolina faktycznie jest zwykłą analityczką, czy też ktoś tu prowadzi bardzo dziwną grę. Wieczorem Paweł nie mógł zasnąć. Miał przed oczami scenę z kantyny. Kim był tamten mężczyzna? Dlaczego salutował? A jeszcze bardziej, kim naprawdę była Karolina Maj? Jego telefon zawibrował. Wiadomość od nieznanego numeru. Nie żądawaj pytań. Jutro o ósmej bądź punktualnie. K. Paweł poczuł zimny pot na karku. O siódmej pięćdziesiąt rano biuro było już prawie pełne. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się, by wszyscy przyszli tak punktualnie, ale po wczorajszej zapowiedzi nikt nie miał odwagi się spóźnić. Nawet Monika, zawsze przychodząca piętnaście minut po czasie, siedziała już przy biurku, nerwowo stukając paznokciami o blat. Karolina pojawiła się dokładnie o ósmej. Nie w koszuli i marynarce jak zwykle, ale w czymś, co sprawiło, że biuro zamarło. Miała na sobie mundur. Ten sam, który wypadł z jej torby wyprasowany, lśniący, z medalami przypiętymi w idealnej linii. Każdy krok, jaki stawiała, brzmiał jak echo w pustej sali. Proszę wstać, powiedziała tonem, w którym nie było ani krzty miejsca na dyskusję. Ku własnemu zaskoczeniu wszyscy posłuchali. Podnieśli się jak uczniowie na lekcji, a cisza była tak głęboka, że słychać było bicie zegara na ścianie. Karolina stanęła na środku i zmierzyła ich wzrokiem.
Pracujecie tu latami, ale zapomnieliście o podstawowej rzeczy. Dyscyplina. Szacunek. Współpraca. Bez tego żadne zadanie nie ma sensu. Monika próbowała się odezwać. Ale to jest biuro, nie wojsko. Karolina odwróciła się w jej stronę powoli, jakby ważyła każde słowo. Hierarchia istnieje wszędzie. Nawet w biurze. A wy postanowiliście testować mnie, zamiast mnie poznać. Teraz to ja przetestuję was. Z kieszeni wyjęła kilka kart zadrukowanych poleceniami. Rozdała je jak nauczyciel klasówki. Macie piętnaście minut. Zadanie jest proste. Musicie ustalić strukturę, wyznaczyć lidera i wykonać plan działania. Kto zawaha się, kto będzie sabotował, odpadnie. Ludzie zaczęli się rozglądać po sobie. To wyglądało jak gra, ale nikt nie odważył się zaśmiać. Paweł dostał kartkę z zagadką logiczną. Monika arkusz pełen danych do szybkiej analizy. Reszta podobnie. Przez chwilę panował chaos, potem ktoś rzucił, musimy podzielić się rolami. Ja zrobię to, ty tamto. W ciągu minut biuro zamieniło się w sztab kryzysowy. Ludzie współpracowali w napięciu, pocąc się nad zadaniami, które same w sobie nie były trudne. Trudna była świadomość, że obserwuje ich ktoś, kto miał władzę wymuszającą posłuszeństwo. Karolina chodziła między biurkami, poprawiała postawę, kazała podnosić głos, kiedy ktoś mówił za cicho. Nie wyglądała już jak analityczka. Każde jej słowo przypominało rozkaz. Po piętnastu minutach kazała im odłożyć kartki. Wystarczy. Zamilkli. Wiecie już, dlaczego wczoraj milczałam, kiedy wysypaliście moje rzeczy? Jej głos był spokojny. Bo wiedziałam, że przyjdzie moment, w którym będziecie musieli spojrzeć mi w oczy i zrozumieć, że nie wszystko jest tym, czym się wydaje. Podniosła dłoń i wskazała na Monikę i Pawła. Wy dwoje szczególnie powinniście wyciągnąć wnioski. Upokorzenie innych to najsłabsza forma władzy. A teraz widzicie, jak wygląda prawdziwa. Monika spuściła głowę, blada. Paweł nie potrafił nawet oddychać swobodnie. Karolina odłożyła mundur na oparcie swojego krzesła, usiadła jakby nic się nie stało i otworzyła laptopa. Dobrze. Wracamy do pracy. Raport z prognoz sprzedaży na biurku do końca dnia. I nagle, jakby zaklęcie zostało zdjęte, ludzie wrócili do komputerów. Ale żaden nie był już taki sam. Kilka tygodni później Paweł otrzymał przypadkowego maila od działu I T. W stopce, zamiast zwykłego numeru pracowniczego, Karolina miała przypisany skrót, delegacja M O N poufne. Nie powiedział nikomu. Wiedział tylko jedno, ta kobieta nie przyszła tu przez przypadek. A ich test na nową pracownicę był największym błędem, jaki kiedykolwiek popełnili. Od tego dnia nikt już nigdy nie odważył się tknąć cudzej torby.